Siemanko, z tej strony Bero. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Michalino. Życzę ci, czego sobie życzysz. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności zza oceanu od Huberta i chcę, żeby to się jak najlepiej układało z Michałem oczywiście, no i oczywiście w szkole i żebyś nie piła za dużo, tak jak zawsze. Wszystko z głową. Buziaki, strzała, piona, pa.
Spełnienia marzeń i wszystkiego, czego sobie życzysz.
Misia, życzę Ci do wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pieniążków, miłości i spełnienia najskrytszych marzeń.
Dużo pieniędzy, kasiuty.
Dużo zdrowia.
Dużo szczęścia.
Dużo udanych imprez.
Wszystkiego pod dostatkiem.
Dużo dziwek, koksu.
Dziwek, co ty masz w głowie, dziewczyno? <laughs> No Miśku!
Lubi.
Serca, serca, wszystkiego najlepszego.
Dokładnie, żeby ci się we wszystkim układało.
Matury na dwieście procent.
Dokładnie.
No ogólnie, żeby się ogarnęła, żeby matura miała ci jakiś pożytek na, na starość. Znaczy.
Nie łudźmy się.
Dobra. No co, szczęścia z Michałem, żeby się układało jak najlepiej.
Dużo seksu.
Zero wpadek.
Żeby kurwa dzieci potem z tego nie było, bo ja nie mam zamiaru kurwa nie tylko zajmować się tymi bachorami.
Nie będziemy z tobą się lać po błoniach z wózkiem, pamiętaj.
Dokładnie.
Dokładnie tak. No i co jeszcze?
No i chyba wszystko, tak?
I udanej osiemnastki, no.
Szczęścia przede
Żebyś się zapamiętała do końca, do końca tego twojego przemelanżowanego życia.
Kochamy cię, Bubka!
No.
Córeczko, życzę Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, wszystkiego, co sobie tylko życzysz. Kocham Cię z całego serca, mamusia.
My, chłopaki z, z, traktu. z traktu, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pieniążków dla Michaliki.
Bardzo.
Mówić. Bubeczka, wszystkiego najlepszego. Zdrówka, szczęścia, słodyczy.
Siemanko, Bubka. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, bowe rzeczy.
Siema Bubka, wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia i spełnienia marzeń. Elo.
O, poczekajcie, dzwoni coś tutaj, ale bliżej mi tu zrób.
Ja bym to zrobił, ale muszę być na tym nagraniu.
Bubka. Bubka. No kurwa. Kto jest reżyserem, kto jest dźwiękowcem? Czy te filmy są nagrywane?
Wszystkiego.
Alejkum salam, Bubka. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Elo.
Pomyślnego ukończenia matury i szkoły. Pozdrowienia.
Jeszcze pomyślnego ukończenia szkoły i dostania się na wymarzone studia i wszystkiego najlepszego ogólnie i szczęścia z Michałem.
Czy kochamy cię, już masz od nas piękne życzenia.
Ja nie chcę, żeby było tego kurwa pedofila widać koło mnie. Bubka, dużo zdrowia, szczęścia, słodyczy, pupa życzy i wszystkiego, czego sobie wymarzysz, nie?
No siemanko, Misia. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo szczęścia, zdrówka, czego tam sobie życzysz, alkoholu i przede wszystkim szczęścia z Michałem.
Chciałbym na, złożyć najserdeczniejsze życzenia mojej najukochańszej dziewczynie. Jestem trochę zalepiony, ale życzę Ci, Bubcia, wszystkiego najlepszego, zdrówka, pieniążków i mniej nerwów przeze mnie.